Z latarką w ręku, z sercem na dłoni odkrywam świat, gdzie czas się zatrzymał. Każdy dzień nową historię odsłania. Urbex to życie, które mnie przyciąga.
Siema, dzisiaj jest taka akcja, że odwiedzimy sobie ten dom, co jest za mną. Zapowiada się ciekawie, patrzyłem przez okno, także jest dużo wyposażenia. Także wbijamy. Faktycznie ciemno tu. To co mamy? Łazienka, ale bardzo mała. Bardzo malutka łazienka. Toaleta. Cały dom w bluszczu obrośnięty, ciemno dlatego. Pozdrawiam całą ekipę z Night Urbex. Zapraszam do nich na kanał YouTube i na stronę na Facebooku. Link do kanału będzie w opisie tego filmu. Małe pudełeczko. Mamy szafkę, słupek pod schodami, czyli to wygląda, jakby były schody do góry. Tutaj są na strych, ale tam zajrzę za chwilę. Tu jest przedpokój. Szafka ładna. Bryloczek. Liczniki powyrywane. Ale tutaj widać, jaka pleśń na suficie. I tutaj mamy ładny obraz. Tu jest wejście główne. Mamy ładne kwiaty. Obraz z kotkiem. Fajny. I takie tutaj, że można sobie posiedzieć. Stolik, krzesełka, to mi się z Toy kojarzy. Tu serducho wycięte. Mnóstwo pajęczyn. Tak jak widać. Kwiatek ładny. Parasolki. Obraz i tutaj też kwiatki. Krzyż nad wejściem. Strych. Tutaj mamy drzwi. Otwarte. I jest pokój, ale do tego pokoju obejdę sobie tamtędy, bo jest lepsze wejście.
Dobra. Taka kuchnia. To byłaś w tym pokoju?
Tutaj tak.
Tak? Byłaś tam? No, a wtedy wchodziliśmy przecież, no ja. A ja tutaj widziałem przez ten, bo tutaj są drzwi. Otworzyłem za szafką. O. Ale co tutaj jest? Zegarek fajny na jednej nodze. To już zostało jeszcze z wyposażenia sporo. Maryjka. Odznaczenia. Siły zbrojne Wojska Polskiego, województwa. O kurde, odtwarzacz na kasety. Tutaj jeszcze jeden kawałek czaszki. I breloczek. I tutaj poroża. Robiłeś zdjęcia tych rogów? Tych rogów zdjęcia?
Nie, bo tam to mi wyszły takie zdjęcia, że...
Ale widziałeś tą pajęczynę, jak ona tu wisi?
No.
Ja pierdzielę. Ten w ogóle. Ja.
Tak patrzę, kto mi się szwenda po domu.
<laughs> Gdzie?
Byłeś na strachu?
Nie, jeszcze nie. Nie wiem, czy mogę zaufać tym schodom. Ale pewnie pójdę. Dobra. Tutaj kuchnia to już trochę pokazywałem, ale tutaj jest jedna część. Maszynka. I tu kolejna część szafek. Lampy bardzo nisko wiszą. A tam już jest dziura w suficie. Ten pokój jest tutaj też bardzo ciemny, kasetony widać odpadły. O kurde. Tu jest rzeźnia, tutaj też jest poroże.
Mhm.
I to duże.
Widziałam.
I szafa, ale zapleśniało.
Tutaj są jeszcze jakieś przetwory, tylko tam wygląda pająków pełno.
I meblościanka. I tu kolejny mamy pokój.
Chodź, tu jest fajnie. Tu jest taki klimat.
Taki jak w kościele.
Nie? Jak w kościele zapach, no. Autentycznie. Bardzo dużo pamiątek. Bransoletki, szklaneczki. Dużo tutaj pozostawało po właścicielach. Obrazy święte. Mieniące się. Od tej strony widać tak. A od tej strony widać tak. Czas stanął. 12:46. Aniołek we folii. O, jaka ten. Czekaj, toaletka. Babcina. Nie? I obraz z Janem Pawłem. Aparat chyba do ciśnienia mierzenia. W szafie też jest dużo, dużo różnych pozostałości. Ale toaletka kozaka. Stara, bardzo mocna, widać szafa. O, tutaj też tynk leci. Na podłodze widać, także tutaj ta chałupa to jest niebezpieczna bardzo. Także na strych to wiem, że już nie będę wchodził. Tutaj ten pokój taka skoło sterowne ze statku. Ciemno tutaj przez ten bluszcz. Cały dom jest, można powiedzieć, tak owinięty tym bluszczem. A tutaj mamy pozytywkę. Ale jazda. Chyba weszedł na strych. Bo skrzypi dach. A tutaj tego nie widziałem pieca, tej klaty.
A co jest tutaj na dole?
Spiżarka.
Ale tu jest pajęczyn. Jezu. Ja, spiżarka, przetwory. To jest ten młynek, o którym gadaliśmy, widziałaś?
Nie, nie widziałam, bo tam...
Co?
Nie, bo tam nie weszłam.
A zobacz tego pająka, tego białego tutaj, co na niego świecę.
Nie, no. Nie chcę.
Jaki dziwny, zmumifikowany chyba. <laughs> A tu wszystkie takie są. Ty, one zobacz, wszystkie są białe.
Zamarzły.
Zamarzłe, tak wyglądają.
Tutaj też wiszą białe.
Ten jaki wielki tam. Ja pierdzielę. Myśmy się kurde.
Też wiszą białe.
Gdzie? No.
Może to starość?
Albo sztuczne. Nie wiem. Tamten pokój chyba najlepszy, nie?
No.
Też zestaw wypoczynkowy. No zobaczę chociaż tak na szczycie. Głupio by było nie kuknąć. Co tutaj jest? Meble. Duża szafa, dosyć taka stabilna. No są dziury w podłodze, także nie chcę się na piętro niżej wpasować. Że tak to się przedstawia, taka chatka. Fajna tu kotarka. Ciekawe, co za nią jest. Nie ma co ryzykować. Dach też jest w opłakanym stanie. Schody teraz to też czuję, że są bardzo mięciutkie. No dobra, to już na krowy. Produkcja mleka. Dobra. Mnóstwo, mnóstwo pajęczyn. Także na dzisiaj to tyle. Domek pokazany, więc do następnego. Na razie trzymajcie się.
Dziękuję, zapraszam ponownie. Pozdrawiam, do następnego. Kozak na urbexie.